Słuchajcie, zostawcie lajka, zobaczcie, co tu się dzieje. C00lkidd, czyli jeden z najstarszych hakerów Robloxa, zapowiedział kolejny atak, że reaktywuje się. W ogóle on miał swoją grupę o Cool, c00lkidd, która też się tak nazywała, Team c00lkidd. I z tego, co widzę, zobaczcie, to jest profil, który się nazywa c00lkidd. To jest profil, słuchajcie, żadne dodatkowe literki, to wygląda jak prawdziwy profil właśnie tej osoby, która wyhakowała serwery, tryby do Robloxa i miała naprawdę, była bardzo niebezpieczna w swoim czasie, kiedy atakowała i teraz prawdopodobnie powraca. Zobaczcie, yes, this is my script and I entered this mode today. Soon I will crash the Adopt Me server. I zapowiedział, słuchajcie, zniszczenie, skraszowanie serwerów Adopt Me. No nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, czy to rzeczywiście jest prawda. Yy, przekazuję wam tą informację, ale tak jak mówię, nie wiem, czy to jest do końca prawdziwe. Yy, c00lkidda, więcej informacji o c00lkiddzie znajdziecie na moim głównym kanale, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co to za osoba, ale właśnie ona miała taki system, który tutaj widzicie po lewej, gdzie można było sobie wszystko hakować i to naprawdę działało. No ale potem zostało oczywiście to zbanowane i ja jestem ciekaw, co z tym wszystkim zrobi Roblox, czy, czy on od, ustosunkuje się do tego, słuchajcie, bo to, co tu się wyprawia, to jest naprawdę głowa mała. Wysyp hakerów normalnie, wszyscy teraz będą hakerami.